Dzień dobry, w słoneczny dzień. Miało być przepalanie traktorów, a jest szukanie szczęścia w polu. Jedziemy oglądać pług. Przez jakieś dżunglę mnie wozisz. Wyrwał mnie z domu, miał być Perkins przepalony. Jedziemy oglądać pług. Jaki to pług chociaż?
Duży.
Duży, duży pług. Pewnie kurna trzy konne, trzy konne pługi zespawane do kupy. I ja to mam jechać oglądać. Telefon mi wypadł, żeby nie został w tym polu, bo go już nie znajdziemy nigdy. Dobra. Lecimy dalej na wycieczkę. Mamy sukces.
No.
Trafiliśmy za pierwszym razem. Ale tu ziemie czarniejsze są, co? Niż u nas.
No, tylko wiesz, jak to czarny piach, a u nas żółty.
Tu czarny piach, u nas biały, żółty. Egipskie czarnoziemy mamy, a tutaj faktycznie ta ziemia jest jakaś czarna.
O skurwysyn. O, chyba ten do sprzedania.
Ty, szesnaście czternaście. Czy to dwanaście dwadzieścia cztery?
Ja wiem, chuj wie, ja się nie znam.
Ty, to dziewięć cztery cztery? Nie wiem, nie umiem czytać z tej odległości, okulary mamy, nie wiem po co. Jakaś kabina stoi. Dobra, idziemy. No, bo tu jakiś wilczur siedzi pod drzewem.
Tak.
I koty biegają.
Pierdolną za dupę.
Koty, kury, psy. Siedzimy na razie z samochodu. Stąd też dobrze widać. No dobra, pług kupiony, to trzeba go stestować. Chłopaki już zaczęli. Za późno do mnie zadzwonili, łobuzy. I dopiero i do nich idę, a oni już działają. Proszę bardzo. O, koło się kręci. Półrane. Siema! Dzień dobry. Napęd w pługu wyłącz.
No to nie uciągnie.
Bez napędu nie pojedzie?
Nie się ogarnąć.
Dzień dobry. Dzień dobry. Gdzie masz głośniki? A, jeden jest. Jadziem. Kurwa, weź to zabierz ten podłokietnik, bo ja tu spadnę. Dawaj go po same ramę. Ta pierwsza trochę nie dorzuca.
No bo on odchodzi, bo on kurwa wychodzi. Bo ja tylko na szeroko zjeżdżam.
No ale traktor czuje czy nie?
Chuja. Gdzie wyciągnąć. Zobacz, trzy przejazdy.
Ja się kręcę, ty trzy przejazdy, a tu jedna trzecia pola zrobiona. To jest robota.
Miodu, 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 bo nie dorzuca. Dawaj, dawaj. O, i te, o, e, wypadnę zaraz, ty. Powiem ci, pług konny lepszy, bo za tym to nikt nie musi chodzić i mniej miejsc pracy jest wtedy. A tak jakby tu ktoś musiał iść za tym pługiem, to by były dwa miejsca pracy, a nie jedno. Bo tak to siedzi sam traktorzysta, a tak to by jeszcze, wiesz, za, za pługiem trzeba było chodzić. I robota by była zupełnie inna. Ale zaorane ładnie. Byle tą pierwszą, ten dociąg poprawić i już będzie szło.
Ta pierwszą i ten kość.
No tam jak miodu dał, to już prawie dorzucało.
No, no bo widzisz, tak jak wolno, to zostają takie kubki, nie? A jak szybciej, to już tak równo.
No bo to przy orce to trzeba szybko, szybko, szybko. On tak wygląda, jakby miał się przewrócić zaraz. No ja wiem, że się nie przewróci, ale tak wygląda, taki pochylony jest, nie? Ale ładny. Amerykański to już nie Unia Grudziądz.
Kverneland. Polski.